W tegorocznych rozgrywkach turnieju piłki ręcznej chłopców, który miał miejsce w Michałowicach siódmego marca, udział wzięło sześć drużyn z Błonia, Brwinowa, Leszna, Michałowic, Milanówka i Nadarzyna. Zespoły rywalizowały w systemie każdy z każdym, ważna była więc każda bramka. Wszystkim meczom towarzyszyły ogromne emocje, a ich kulminacja nastąpiła podczas finałowego starcia między dwoma najlepszymi drużynami, z Nadarzyna oraz Michałowic. Ostatecznie zwycięstwo odniosła drużyna gospodarzy. Zawody tradycyjnie zakończyła uroczysta dekoracja drużyn, które uhonorowano medalami, pucharami oraz pamiątkowymi dyplomami i nagrodami rzeczowymi. Klasyfikacja końcowa była następująca: pierwsze miejsce Michałowice, drugie miejsce Nadarzyn, trzecie miejsce Brwinów, czwarte miejsce Milanówek, piąte Błonie i szóste Leszno. Najlepszym zawodnikiem okazał się Kuba Zapadka z Michałowic, zaś najlepszym bramkarzem został Nataniel Kępa z Nadarzyna.
Niestety nie udało nam się wygrać, przejść dalej, bo tylko pierwsze w tym roku e, miejsce przechodziło dalej, ale było dobrze jak na naszą grupę. Jak na, tylko na to, że mamy tylko w poniedziałki S K S-y, mamy, trenujemy piłkę ręczną, gramy mecze przeciwko sobie, różne ćwiczenia i tak dalej. I ten. No i tak wyszło. Niestety drugie miejsce na powiatach, nie zakwalifikowaliśmy się dalej, ale za to Mazowia została wygrana. Eee, przygotowywałem się też z Ruścem, U K S Rusiec Klub e, w Ruścu. Bardzo dobry klub.
Podczas części oficjalnej głos zabrał prezes Mazowii Jerzy Wysocki, który powitał oficjalnych gości oraz podziękował osobom odpowiedzialnym za przeprowadzenie turnieju. Gratulujemy osiągnięć sportowych. Spotkajmy się na kolejnym turnieju organizowanym w Nadarzynie w ramach Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza Mazowia.